W niedzielę w końcu dowiemy się, kogo wybrali nasi niezdecydowani tegoroczni rolnicy z szóstej już edycji programu Rolnik Szuka Żony. Zaczynam w ten sposób, bo poza Jakubem, który od początku wiedział, czego chce, a czego nie chce, i Waldemarem, który nie znalazł tego, czego szukał, pozostała trójka nie ma pojęcia, czego chce. Sławek z pewnością chciałby znaleźć żonę, ale jak ta żona miałaby wyglądać, jaka być z charakteru albo w ogóle którą z wybranych już kandydatek być, to nie ma pojęcia. Trochę niepokojący był fakt, że przed samym wyborem przyznał, że nie ma pojęcia, kogo wybierze. I choć jego wybór, o którym mówiliśmy we wcześniejszym filmie, dzisiaj wydaje się całkiem spoko, to jego niezdecydowanie do ostatniej chwili nie wróży dobrze tej relacji. Ale wszystko okaże się na finale. Seweryn, któremu ostała się jedna kandydatka, niby chciał Marleny, bo była iskra, ale w sumie Diana też mu się podobała, tylko odeszła, a on chciałby mieć wybór. I tak w sumie to nie wiadomo, czego chce. No i Adrian, jak ktoś zauważył w komentarzach, Adrian nawet w rozmowie ze znajomymi wydaje się skrępowany. Niby zgłosił się do programu, niby szuka tej żony, ale tak w głębi ducha jedyna rzecz, jakiej pragnie, to święty spokój, żeby nie musieć z nikim rozmawiać i nic robić. Nie jest to najlepiej rokujący rolnik, ale wszystko może się przecież zmienić, a do odcinka finałowego jeszcze daleko, chociaż już znacznie bliżej niż mógłby się wydawać. Odcinek finałowy nagrywany jest dokładnie dzisiaj i jutro. Nie wiemy jeszcze gdzie, ale 2 godziny drogi od Warszawy. A my mamy już pierwsze zdjęcia, które co prawda nie zdradzają wiele, ale możemy zobaczyć, czym na finale pojawią się Diana i Natalia, bo dziewczyny dzielą pokój. Natalia jako nader aktywna użytkowniczka Instagrama zdradziła nawet, w którym pokoju się znajdują, zapraszając do niego Małgosię, czyli drugą z kandydatek Sławomira. Kolejne zdjęcia z finału z pewnością pojawią się w najbliższych dniach, jako że te oficjalne trafiają do prasy dość wcześnie. A jeśli pojawi się jakiś nowy przeciek, to uprzejmie wam o nim doniesiemy. Bye bye, znak pokoju.